Wyśmienita zabawa przez ponad 2 godziny, burze oklasków i okrzyki zachwytu. Tak w najkrótszy sposób można opisać koncert, który odbył się w sobotę 21 listopada w Gminnym Ośrodku Kultury w Przytocznej. Bohaterem był miejscowy zespół Nowinka, który świętował na scenie trzecią urodziny. Razem z miejscowymi tancerzami występowali ich koledzy i koleżanki ze Skwierzyny, gdzie już od 24 lat działa znana w regionie i kraju formacja taneczna o tej samej nazwie. Grupami Nowinki z obu miejscowości kieruje Manuela Mamys, która jest jednocześnie logistykiem, choreografem i, jak zaznaczają jej podopieczni, ich drugą mamą. Instruktorka wystąpiła razem z rodzicami w zespole pod tajemniczą nazwą NNN. Odebrała też ogromną wiązankę kwiatów z rąk wójta Bartłomieja Kucharyka.
Zakochani są wśród nas, zakochani pierwszy raz, romantyczni, nie dzisiejsi i niemodni. Zakochani w kilka dni, zakochani tak jak my, ale szczęścia się możemy uczyć od nich.